Który mógłby wydać z siebie pewne dźwięki, ale chyba nie.
Co to w ogóle jest?
Nie wiem, ale jest obracareczka.
Myślałem, że to harfa tak przez chwilę.
<laughs> Ej! <laughs>
Beat!
Miałknę. Oj.
Siemaneczko, Orion, jeszcze raz na czacie. Ale jak? A to taki chyba młody kotek jest.
<laughs> Ale jak się cyka? Tutti.
Kotek!
Jebnij łapką, jebnij łapką.
Musi, musi. Co za kot, jak łapką nie jebnie? Na intro, dobre?
Miałknę może jakoś tak super po cichu.
No.
O! O, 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 o!
O, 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 o! Dawaj łapką, dawaj łapką.
Przypierdol, przypierdol! <laughs>
Patrz, czekaj, patrz.
No i daję z łapki.
Faktycznie sytuacja wymagała pewnych słów.
Oj.
Kurde. Gdzie jebało?
O, dawno nie było!
O!
Rusko-turecko-włoska mafia wysłała 5 złotych.
Ale nie przeczyta chyba dobrze, bo jest duży.
Sęk to swoje no sęk tego ziodiem, ciem zatem domowo lokaj, nostrość zirosykowturyksa,
Boże, panie, atomówka.
A to teraz świeci.
wolszy jej mafia z okazji arkoży sej banna ndajte, a ważeniu samojstwu samorzuci kobieta,
Jednak z samochodu dostaje od kobietą. Tak. O, widzicie jak oni za domową... O Boże! <laughs> Widzicie, jak oni za domofon wykończyć chcą.
<laughs>
A może jak będę obracać, to on to będzie widzieć i wtedy zaatakuje, bo się rusza.
Siemka, Soldier. Zostawcie łapkę w górze. Tak w ogóle, tak na prawie sam początek. A najważniejsze z najważniejszych rzeczy, które są istotne dzisiaj do poruszenia. Zostawić subskrypcję na kanale PRL TV. Nawet jak nie będziecie oglądać, to zostawcie suba, bo zawsze to
O, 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 wącha, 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 triggeruje się na ruszanie. Pa, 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 widzisz?
tutwa.
Widzisz, widzisz? <laughs>
Z łapki, z łapki.
Przyjeb, no.
No zarycz, no.
Zamyśli, co jest, kurde.
Dziwna to zabawka.
Czekaj.
Oczy jak 5 zł.
Ej, miałem gdzieś dźwięk kota w Grui, czekaj.
Gorzej, jak to też kotka.
No to, proszę pana.
Dobra, to wracając do tematu. Link do samego streamka jest tutaj na czacie. Można kliknąć, dać łapkę w górze, zostawić suba i nawet jak nie będziecie, to i tak jest dobrze. Oczywiście bądźcie, oglądajcie. Oj!
Oj.
Oho.
Chyba kotka. No, Zdzisiek! Nakrywaj.
Hej, Kaszyna, przytulas.
Przytulasek. Co myśli, kurwa, to jeszcze nie marzec.
<laughs> Ile to do marca tu już. Ale fajnie siedzi sobie.
<laughs> Ale nie może w jednym miejscu na spokojnie usiąść.
Bolące palce dla kota.
<laughs>
Kocie bolące palce.
Tak, jakby psa, ale pies to chyba przestraszy, nie?
No nie wiem, może nie.
W ogóle jaka perspektywa dziwna, ta kamera na ziemi leży. Może już kot miał ją w łapce.
Może ona specjalnie jest, żeby widzieć, co kot robi.
No ale tutaj na przykład nie łapie.
Pudełko od Lego tam stoi.
Lego kolego.
Siemka Reggie. I Ave Wali. Wali.
Wali.
Wali.
Wali.
O, siedzi na stole.
O.
Kici, kici zawołaj.
Kici, kici, kici. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Kici, kici, kici.
Siemaneczko różowa. I smacznego życzę już na zaś. Jezus Maria, ależ mi pan kiciuje do ucha.
<laughs> Dawno panu tak nikt nie kiciował do ucha, prawda?
Prau!
No i jestem zadowolony.
Potem urodzić.
Tak, może. Czy tylko mi tak zacina? Chyba tak, Szarej, chyba. No, to pan zrobił.
No.
Może to oznacza wejść do góry u niego.
<laughs>
Panie Perez, po nowym roku za tydzień.
Literki popierdoliłem, panie. Nie wiem, no.
Od 6 stycznia prawdopodobnie.
Kota ponagłaśniam, może właściciel przyjdzie, pomyśli, że to ten kot miauczy.
To od 6 stycznia.
Co?
To od 6 stycznia.
Streamki.
6 stycznia to jest święto, ja będę w domu.
No.
Kot nie ogarnia, kto obraża mu rodzinę.
To idealnie.
Klara jest taka, że jak Tosia za dużo miauczy, to Klara przychodzi jej w pierdol za to spuścić rodzicielski.
O.
Może ten kot też się striggeruje i w końcu spuści w pierdol.
O, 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 o.
<laughs>
Ale ja, ale...
No ale gdzie? Słyszę, a nie widzę. Słoneczko Polsatu na ścianie.
Słoneczko Polsatu weźcie. Siedziba Polsatu. Normalnie.
Prywatny dom Krzysztofa Ibisza, koloryzowane.
Miałem to powiedzieć, miałem to powiedzieć. Chyba czarno-bielizowany. Jak na razie. Chyba że ktoś nam odpali światło. Jakby było złote, to słoneczko jeszcze, to by był luksus.
Kot jest szybszy od kamery. Stare nie znałem.
O, jest.
O!
Gatto. Proszę wrócić.
On tam drapak ma.
No.
Ale patrz pan, jak naświetla sytuację. Panie na kurwiaczu Bolo, dziękujemy bardzo. Witamy.
Dziękujemy. Siemaneczko. O, światło się zaświeciło się.
Ja, szybko, szybko. Po świętach takie
O, mamy barwę.
przed świętami dla jego, niestety.
Kot ze światło zaświecił.
<laughs> U nas jest czujka w korytarzu, to bez przerwy miga w nocy, człowieku.
No, wiem. Panie na kurweczu, jak przed świętami, no szybko minęło.
No i teraz tutaj kamera nie chce zrobić trybu nocnego.
No to...
O.
No, no, no. O!
Magik nie.
<laughs> Może tam też jest czujka, bo w sumie nikt się nie pojawił.
To trzeba zrobić tak, żeby się pojawił.
Siemaneczko Casey King i Jarek.
Ej, wyobraź sobie, że siemaneczko oczywiście. A w sobie pana Jarka witałem. Ale to jeszcze raz nie zaszkodzi nigdy. Wyobraź sobie, że właściciel potem ogląda nagrania i patrzy, co się dzieje z kotem, że kamera atakuje, że biega gdzieś.
Miał czy zawiniętym pyskiem?
Gołębie, o! Gołębie. Ej, ptaszki, tak. Klara też bardzo lubi ptaszki. Zasrańce parapetowe.
Może zaraz będzie k, k, k. Darkface, siemanko.
Siemka, też cię dawno nie było.
Zostawcie łapkę w górze dla Darkface'a.
I wbijajcie na kanał PRL TV. Jest link od razu do streamka. Łapka w górze, pyk, subskrypcja, pyk. Na legalu. Za darmo. Siemanko, Adam.
No nic.
Oj, za głośno tu.
Pa, to jest czujka.
No, jednak.
Ale ponapierdzielam, może to w połączeniu ze światłem obudzi właściciela.
Chyba że go nie ma jeszcze.
No panie, 22 prawie jest, jak go ma... Ano w sumie.
W niedzielę o 22 to wie pan.
No tak, różne rzeczy się dzieją.
Można to zostawić ewentualnie w razie pewnych sytuacji. Oj.
Jak ktoś jest, to na to przyjdzie.
Panie Adamie, myślę, że będzie ciężko znaleźć greckie radio. <laughs> Raczej to jest już chyba niemożliwe. Saulo, siemanko.
O,